Cześć Wam, kochani, wróciłam. Jak widzicie, mam pełno zdrapek. Dostałam różne zdrapki w kwocie od 1 euro do 10. I zobaczcie, platynowa siódemka jest troszkę w innym wydaniu, ponieważ ma żółte obramowanie, więc jestem ciekawa, co z tą platynową będzie. No, nawet nie wiem, ile wydałam, chyba 34 euro, o ile się nie mylę. No i nagrywam w pokoju, w którym się zatrzymujemy na jedną noc, takim a la hotelu. No i co? Życzcie mi szczęścia, żeby coś fajnego udało się wygrać. No i zobaczymy, czy te zdrapki z nowego województwa okażą się szczęśliwe, czy też nie. Tak jak mówię, będzie troszkę wideo ruszać, bo Michał trzyma telefon i nagrywa. Dobra, to ja zacznę od tych najtańszych. I tutaj szukamy trzy takie same symbole. No i sprawdźmy. Drzewo. No niestety, tu nic nie ma. Słoneczko, drzewo, ślimak, ważka. A, i to wszystko. No to tu już nic nie będzie. Pierwsza przegrana. Tutaj szukamy dwóch kwot i po dodaniu musi nam wyjść 8 z tego, więc zobaczymy. 5, czyli potrzebujemy 3, a mamy 2. No niestety. 4, 1, 1 i 8. A, myślałam.
Obok.
Obok. <laughs> Tutaj, aha, nasza wygrywająca liczba to 13. No i sprawdzamy. 16, 17, 18 i 15. No niestety. No niestety nie ma. Na razie pechowe. Znowu szukamy tych samych wyrazów, tych symboli. Możesz tak, kannst du etwas von oben so? Das ist gar kein Schaff, ne?
Nee, da kann ich ja nichts für.
Tu nic nie ma. Słońce, słońce i medal. Ślimak, ślimak i ważka, czy jakaś tam ćma. Znowu szukamy tych ósemek. 3 i 0, no tak. 1 i 8 oraz 5 i 7. No dużo za dużo albo dużo za mało. Sprawdźmy znowu. Nasza wygrywająca liczba 15. No moja ukochana. A mamy 16, 13, 14 i 17. No te zdrapki jak na razie wszystkie puste za euro. Teraz nasze wygrywające liczby. 24 i 21. No i szukamy tych liczb. 19, 17, 26. O, czekajcie. Tu jest 11, 13 i 22. I coś jeszcze? Nie. No to pustak. Boah, du bewegst das, ne?
Co my tu szukamy? Nasze liczby znowu. 26 i 25. Gdzie one są? 30, 27 i 17, 29, 14 i 20. O, mamy wygraną. Super. 4 euro. No to fajnie. Pierwsza zdrapka wygrana. Szukamy kolejną. Słodkie złoto. No zobaczymy. 23 i 14. A mamy 19, 26, 30, 16, 18 i 11. Kolejna przegrana. Sprawdźmy tutaj. 27 i 16. 25, 11, 26 nie ma, 28 nie ma, 12 i 23. No niestety. Za 5 euro słoneczny czas i szukamy naszych liczb. 16, 19, 29 i 24. 27. Mamy wygraną, super. Jadzę dalej, może jeszcze coś będzie, bo wygrane sumują się. 28 nie mamy. 26 nie mamy. 17 nie mamy.
Obok.
I 12, tak. No i co mamy po 29? 50 euro!
Ej.
<laughs> Ale zaczepiście, zobaczcie, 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 zobaczcie. 5 dych w zdrapce za 5 euro. Ale sypnęło.
Ta-da-da.
No zarąbiście, słuchajcie. No to już draping uratowany, a jeszcze dwie zdrapki. No, czekajcie. Bo mój nie za bardzo wie, jak to trzymać. <laughs> Co my tu szukamy?
Pieniądze.
No, to tak, czekajcie. Tu mamy te symbole chyba. Nie, 3 razy takie same kwoty. A jak tutaj znajdziemy pod bonusowym słuchawki, to wygrywamy od razu dwie dychy. No to sprawdźmy. Tu jest 10 euro, 5000, 500 tysięcy i 20. No to są różne. 15 tysięcy, dyszka, 15, no to też są już różne. 1000, 20, 1000 i 15 tysięcy.
50 tysięcy, 200 euro. O, 50 tysięcy jeszcze raz. I 200.
A.
No niestety. I ostatnia tutaj. 1000, 5, 5 i 50.
A.
No ale jeszcze tutaj mamy, szukamy słuchawek. A mamy gwiazdę. No to ta przegrana. No i platynowa siódemka. Kannst du mit zwei Händen halten? Ja, genau so.
Mach ich.
Dann wird das nicht so wackeln. I szukamy siódemek. Zobaczymy, czy ta wersja platynowej będzie szczęśliwa. No, jak na razie nie ma. Numer 19 zdrapki, no zobaczymy. 4, 2, 12, 16, 18, 13, 20, 6, 15, 9, dyszka i no niestety platynowa przegrana, ale słuchajcie, mamy rarytasik tutaj.
A.
Zdrapka za 5 euro dała 50 euro. No i raz 4 euro. No to mamy 54 wygrane. 54 wygrane, już ja zrobię, no. 54 wygrane na 34 wydane, więc jesteśmy na super, super plusie. No ale ten rarytasik tutaj, zobaczcie, 29 numer i 50 euro. No to naprawdę super. Chyba nic nie pominęłam, 16, 12, 23 nie było, to są wszystko oboki. No ale piękny wynik. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Pa!
Pa, pa.